Nie wiem, czy to widać, ale jest 17:22 i tak to właśnie wygląda z pozycji wystawcy zaplecze. Już się troszkę nam tutaj przerzedziło. Coraz mniej ludzi jest.
Przepraszam.
Małżonka pcha ciasto. O, kawa, ciasto. Chwila wytchnienia. Fajnie jest to wszystko robić.
Co ty nadajesz z Melmak?
Ja nadaję.
Ta, da, da, ta, ta, tu, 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 tu.
<laughs> Bo coś przerywa. Fajnie jest to wszystko robić, fajnie jest to wszystko składać. I to jest taki relaks. A kolejnym etapem jest wystawianie tego, spotkanie się z ludźmi, którzy też są różni. I o ile komfortowo jest sobie to robić w zaciszu domowym, tak później trzeba mieć kontakt z drugim człowiekiem. I to jest ciekawe doświadczenie, <laughs> bo ten człowiek jest różny, tak jak my wszyscy jesteśmy różni.
A, z Melmak.